Cześć, siemanko ludziska, witam was w kolejnym odcinku z gry Need for Speed Carbon. Kontynuujemy naszą karierę. Jak w poprzednim odcinku mogliście zobaczyć, wygraliśmy walkę z Kenjim, przejęliśmy całe to terytorium i dzisiaj zaczniemy od, tutaj od y, wojny wyścigowej. Czy wojny? No chyba dobrze odmieniłem. Zaczniemy od tego nasz odcinek. Oczywiście jak wam się seria i odcinki podobają, stawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję to najważniejsze, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Ja wiem, że dla was może być takie męczące to przypominanie o łapkach, komentarzach, subskrypcjach, ale uwierzcie mi, po pierwsze, daje to mega motywację do działania, jak dla mnie, dla osoby, która ma tych widzów naprawdę mało, to dla mnie każde wyświetlenie, każda łapka w górę, każdy komentarz, to już w ogóle, bo tych komentarzy jest naprawdę no mało, bardzo mało, wręcz śladowe, znikome ilości. A kolejna sprawa, że YouTube dzięki temu bardziej te filmy będzie promował. No ja nie mówię, że wyskoczę na, na główną YouTube'a, bo to raczej nie bardzo, ale na pewno osoby, które będą miały subskrypcję na moim kanale, o, ale żeśmy polecieli, prędzej dostaną, zobaczą ten filmik, jeżeli on będzie oglądany, jeżeli on będzie miał jakieś tam komentarze, łapki w górę. No wiecie, tak działa YouTube. No, jeżeli chcemy dotrzeć do jakiejkolwiek widowni, to te łapki, subskrypcje musimy naprawdę żebrać. W ostatnim odcinku prosiłem was, żebyście też w komentarzach napisali, jakiej długości odcinki byście preferowali. dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut, trzydzieści, czterdzieści. Ja mówiłem, że ja jednak jestem osobą preferującą odcinki dwadzieścia pięć minut ze względu nagrywania i wrzucania tego na YouTube'a, ponieważ zajmuje to powiedzmy ten optymalny czas. Każdy dłuższy odcinek, no jest to więcej zabawy, więcej, dużo więcej czasu, ale jeżeli będziecie mieli ochotę dłuższe odcinki, no to dobrze, będę nagrywał dłuższe, po prostu będę inaczej sobie ustalał upload tych filmików. Także koniecznie dajcie znać w komentarzach, ponieważ no, tamtego filmiku jeszcze nie... Tamten filmik się właśnie publikuje, uploaduje w sumie na YouTube'a, a ja w tym momencie nagrywam już ten odcinek, więc dlatego no, nie wezmę tego pod uwagę teraz. O, ale się rozbijam, to jest, ja nie wiem. Najgorsze, bo nie mam pomocnika. Suki jest bardzo daleko z przodu. Myślę, że trzeba się trochę bardziej skupić na jeździe i spróbować ją podgonić, bo może być ciężko. Już mamy jedno okrążenie za nami. A tu jeszcze nam trochę zostało. Ojejku. A teraz to żeśmy popłynęli. Czy to jest Porsche w naszym lusterku? Czy to już jest ten poziom, że my się ścigamy z Porszakami? Może, no nie wiem.
Jak to jest Porsche? Nie, no tak się nie da. Co ja robię w ogóle? Coś czuję, że nie wygramy tej, tej wojny. Byliśmy na drugim miejscu, jesteśmy na czwartym i zostało nam niecałe okrążenie do końca. Ciężko będzie to zrobić, cholera. Drugie miejsce może będę w stanie wyciągnąć z tego, ale pierwsze nie ma szans. Chyba że w magiczny sposób by się nasz przeciwnik jadąc na pierwszym miejscu, nie wiem, rozwalił o coś, ale jeszcze tak patrzę, to, to się zastanawiam, czy w ogóle na trzecim miejscu uda nam się dojechać. Tego obróciło. Dobra, trzecie miejsce mamy przez błąd zawodnika. Nie wiem, czy potrzebnie wjeżdżam w takie miejsca. Wąsko, ciasno, ciężko nabrać prędkości. No, powiem wam, trochę słabo, trzecie miejsce. No chociaż właśnie tak patrzę, że kurde, no zaczynamy ścigać się tu już naprawdę z autkami takiej wyższej klasy, wydaje mi się. To co, powtarzamy? Musimy się skupić od początku wyścigu teraz. Może to jest jakieś wyjście? To nitro mamy naprawdę mocne i ono daje nam sporą przewagę, jeżeli go użyjemy. Dobra. Wydaje mi się, że na tych zakrętach muszę spokojniej po prostu jeździć. Lepiej wolno, a dokładnie przejechać zakręt, niż w pośpiechu i obijać się o ściany i w ogóle. Wydaje mi się, że musimy wykorzystywać nitro. Tylko się naładuje do pełna od razu, wykorzystać. Wiecie, po coś to nitro jest. Dobra. To jest dopiero pierwsze okrążenie, także jeszcze mamy kupę czasu.
O ty gnojku, ty. Ja wydaje mi się, że nie ma sensu korzystać z tego na przykład skrótu. Przesadziłem trochę za wcześnie. Myślę, że to jest dobre właśnie wyjście. Tak zaraz po wyjściu z zakrętu od razu odpalać nitro, jakie mamy tylko napełnione i naprawdę wydaje mi się, że daje nam to dużą możliwość ucieczki trochę przed innymi zawodnikami. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Elegancko, jeszcze trochę nitra mamy, także będziemy mogli jeszcze jakiejś prostej podgonić trochę. Chyba że zaraz się zatrzymam na jakimś kurde znaku albo ściance. Mało brakowało. Zauważam, że tutaj pod, przy tym podjeździe pod tą górkę taką jest taki drobny lag wyczuwalny. Nie no, gościu. Dobra. No i te zakręty trzeba bardzo rozważnie wziąć. Teraz nitro do pełnej. No i to jest właśnie to, nie używaliśmy w poprzednim, w poprzedniej próbie, nie używałem w ogóle zasobów swojego auta, czyli nitra, które mam naprawdę mocne. No i dlatego przegrałem, a tym razem, jak widzicie, udało nam się. No i dobra. Także tu mamy całkowicie ukończone, powiedzmy teraz mamy sprint. Przenieśmy się na miejsce, bo trochę daleki dystans do przejażdżki. I lecimy z kolejnym wyścigiem.
Ale tak jak powiedziałem, ścigamy się w tym momencie już z Porszakami. Widzę Lotusa po prawej. Aston Martin. No są te autka takie... Są to autka, które naprawdę mogą mi już zagrozić. Coraz częściej zaczynam się zastanawiać nad kupnem właśnie Mazda R X siedem. Czy ona nie lepiej by się jednak tu sprawdziła. No wiadomo, mamy w sklepie porównanie seryjnej wersji, tak samo Mazdy, jak i e, zarówno Mazdy, jak i Chargera. Ale zastanawiam się, no jednak wiecie, po stuningowaniu to są trochę inne wartości i Charger jest naprawdę mocny. Fakt, że nie wiem, ile tuningu jest mojego, a ile tuningu jest tego, który e, od Angie, że tak powiem, dostaliśmy w momencie, gdy wybieraliśmy to auto od niej. No wiadomo, ona mogła mieć trochę lepszy, lepszy tuning odblokowany. Ale mimo wszystko wydaje mi się, że taka Mazda po tuningu mogłaby naprawdę namieszać tutaj.
Yeah, number one. That guy's coming for you. Watch this, man. Oh, he's out of there.
Elegancko. Blokuj tam, blokuj. Ojoj. No i proszę, nitrem do dwustu trzydziestu. Rozpędzamy się naprawdę w ciągu chwili.
District two, be advised. We just received a report of a speeding vehicle northbound. Units in the area to start up.
No i proszę, policja się już nami zainteresowała. Więc może ten odcinek zakończyć się pościgiem.
Attempting to get a better description of the vehicle for you. Uh, stand by for update.
Chociaż może nie zakończyć, bo jeszcze dopiero mamy jedenaście minut, więc to jeszcze w sumie
By that location, I'll take that call for you.
dużo czasu wolnego jeszcze zostało, ale zobaczymy.
Just a bit further. Keep it up.
Co policja będzie na końcu? Nie, chyba nie ma.
Well, they should take those fancy cars back on home, baby. Yeah, that's it.
No i elegancko, trzynaście dwieście wygrana, odblokowano spoilery, pakiet drugi. W międzyczasie y, ulepszyłem sobie zawieszenie bodajże w tym autku. Hmm. Co, chodźmy na drift. Dawno driftu nie, dawno driftu nie rozgrywaliśmy, więc chodźmy na drift, zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie.
Lecimy. No nie jest na razie za dobrze. Mega ciasne zakręty, no niby jest ich trochę. No niby te czyste sekcje nam trochę robią robotę, bo dzięki temu mamy naprawdę wysoki mnożnik i możemy nawet z małego poślizgu zrobić duży wynik, jakby nie patrzeć. Byśmy prawie wylecieli. Lecimy. Słaby ten poślizg. Ale patrząc na punktację przeciwników, no to wydaje mi się, że jednak mamy bardzo dużą przewagę. Koła pakiet trzeci, ok. Kolejny filmik. Ja się w tym czasie akurat skorzystam, napiję.
I think you're mistaken. This area is for serious drivers, not thieves and cowards.
Zważaj na słowa, kolego. Co kolejnego sprint? Co wybieracie? Sprint czy sprint? Sprint czy sprint? Ja myślę, że obydwa nawet sprinty zrobimy jeszcze w tym odcinku. Ogólnie tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, kto nie obejrzał, to zapraszam. Poruszałem ten temat, że nie będę wam mówił, kiedy będą odcinki, ani obiecywał, że będą, nie wiem, regularnie, codziennie, bo tak jak teraz miałem przerwę przez grypę. Nie byłem w stanie nic nagrać, nawet nie byłem w stanie w ogóle grać. Więc dlatego nie chcę nic obiecywać, ale ogólnie jeżeli chodzi o Carbona, jeżeli już odcinki się pojawiają, to będą się pojawiać o piątej rano. Zawsze. Z racji, że w dni, w której idę do pracy, ja wstaję przed piątą, więc w momencie, gdy o piątej odcinek mam ustawiony na, tam zaplanowany, czy na premierę, zależy jak tam ustawię, mogę sobie na spokojnie po tej piątej zobaczyć, czy wszystko jest w porządku, czy, czy się udostępniło, czy nie, mogę to po prostu sprawdzić. I jakoś tak sobie przyjąłem. A tak naprawdę też właśnie chcę jeszcze przed pracą zobaczyć, jeszcze pracę zaczynam szósta trzydzieści i często jakieś tam nawet już pierwsze wyświetlenia się, się trafiają, tak? Więc e, jest to z tym spowodowane. A zazwyczaj wszel-, wszelakie inne odcinki są gdzieś tam puszczane po południu, w południe, zależy od tego, ile tych filmików mam nagranych i, e, i, i jak, i ile tych odcinków chcę wypuścić danego dnia. Tak jak mówię, Carbon zawsze rozpoczyna dzień od piątej rano, a reszta gdzieś tam jest południe, po południu, w zależności od dnia. A jeżeli byście chcieli na przykład jakoś inaczej publikację filmów, to też koniecznie dajcie znać w komentarzach, bo tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, na tych komentarzach naprawdę mi zależy, bo wyświetlenia naprawdę jestem wam ogromnie wdzięczny, bo te wyświetlenia pojawiają się pod tymi filmikami. Łapki w górę również, za co wam serdecznie jeszcze raz dziękuję. Ale najbardziej brakuje mi tych komentarzy, tej, tej trochę interakcji z wami. Jednak fajnie jest czasem przeczytać coś, albo uwagę, konstruktywną krytykę, czy właśnie słowa pochwały odnośnie tego odcinka, czy ogólnie całej serii. Odblokowano naklejki. A to nas nie bardzo interesują. Przejęte terytoria. Coś czuję, że ktoś zaraz... O, Lotus jest odblokowany. Coś czuję, że ktoś zaraz zaatakuje nam któreś nasze terytorium. Ale może jeszcze chwilę nam to zajmie. W sensie im. Lecimy na kolejny sprint.
I got your back, pal. We gotta, we gotta take this win.
No i elegancko. Ja myślę, że to jest najlepsze wyjście na, na ściganie się z nimi, wiecie?
Yeah, you're leading the pack.
Prosto od razu na prostej startowej, nitro na pełnej, rozpędzamy się, wyprzedzamy wszystkich i, i lecimy dalej.
Oh, they can't beat us if they can't catch us, man. Okay, just give me a minute here. Yeah, oh, that's it. Oh, man, don't, don't, don't look back, man.
Zablokował ich tam.
Keep going.
Też jestem ciekaw, bo głos jest męski, co oznacza, że nie mam ustawionej tej nowej pomocnicy, którą wydaje mi się, że ustawiałem.
Okay, man, they're not even close.
I ona nie jeździła Chargerem, tylko ona jeździła... Czym ona jeździła? Eclipsem? Tak mi się coś kojarzy? Aczkolwiek mogę się mylić. Jedźmy sobie tu pod górkę.
Yeah, you're leading the pack.
A to jest ten skrót, którym jechaliśmy dzisiaj chyba tylko w drugą stronę, jeżeli dobrze pamiętam. Wydaje mi się, że to jest ogólnie wyścig w drugą stronę jakby. Nie wiem, czy to jest... Nie chyba tego poprzedniego wyścigu.
Okay, they're still back there.
A może? Nawet?
Got lots of room, lots of time. Oh, you better give me some room, man. <laughs> Oh, man, he's gonna be walking home. Oh, yeah, okay, okay, they're, they're tailing us, they're tailing us.
Dobra, mamy już dziewięćdziesiąt procent, także już kończymy
This one's all yours.
powoli ten wyścig. No niestety policja. Dawno w sumie pościgu nie było, więc...
ten thirty-six, ten thirty-six, vehicle take off, uh, I'm in pursuit.
No i dobra, pierwszy radiowóz mamy wyeliminowany.
Uh, we smoked him.
E, co odblokowano? Lakier matowy. No dobra.
Yeah, no, I can take the seat, man. You get out of here.
My, my vehicle's shutting down on me here. Uh, I'm dropping back.
Members be advised, this suspect was last seen heading northbound. Uh, supervisor confirms quadrant to be set up. Uh, units to reference their G P S for position. Stand by for updates.
Ale ich wyrolowałem, przyznacie szczerze.
Roger, dispatch twenty-seven en route to assist code three.
Vehicle here that matches the description. We'll update once I run them through the system.
No i mamy to. Powiem wam, pość-, no, mówiłem, że ktoś z nas zaatakuje. No pewnie, że bronimy. Ale pościg był po prostu ekspresowy. No i to będzie ostatni wyścig w tym odcinku. Bronimy naszego terytorium. To jest najważniejsze. Nie możemy oddać. Zostańcie w tyle, koledzy.
Okay, just need a second.
Prawie trzysta na godzinę to jest po prostu niewyobrażalne. Jak to autko zasuwa. To nie był najlepszy skrót, ale nie ma co narzekać.
Watch, he's going around you. Yeah, number one.
Ulala.
You got help here if you need it, man. Oh, this one's going off-road, man.
Goń go, goń go. Trochę wymknął nam się ten wyścig spod kontroli.
Later. Uh, let's just worry about taking that lead.
Elegancko go tam zablokował, powrócił.
Whoa, look at you go. Oh, they're back, way, way back.
No nie.
Uh, we got company, black and whites.
Niestety obrócił się za bardzo tyłem do nas.
Hit and run, hit and run.
Gdyby stał z bok-, bokiem, to byśmy pewnie znowu go sprzątnęli momentalnie.
The cops love muscle cars almost as much as I do.
It's our guy. He's making a run for it. Code three.
Uh, right, right side.
Poważnie, ten się tam wchrzanił w to.
Dispatch, uh, could use some backup out here. He's running.
ten four, Bravo three five. I've got ground units clearing up and en route.
No i dobra, i teraz musimy tylko uciec z policji i zakończymy odcinek.
Oh yeah, we won by a mile, man, by a mile.
Mam nadzieję tylko, że nie przeciągnie się to aż do pół godziny.
Let's split up and see if that works.
Niestety był przed nami.
All right, let's form up on this point. I want to slow this down with a rolling block. Code six just rammed a traffic car. Dispatch, request ten seven three. Reroute cover if you have to.
No niestety to nie podziałało.
This guy just spun a one eighty. We're still with him. We have a unit down. Repeat, we have a unit down.
Nie wiem, czy teraz może już nie być tak łatwo.
Echo twenty-four. That guy's out. I'll call it from here. He's into a gas station. Stand by ten seventy.
Zobaczymy, kogo nam się uda tutaj wysadzić, zostawić. O.
Gas pumps have ignited.
Nic to nie dało.
Suspect just sideswiped me.
Ulala, ale mi go sprzątnął gość.
Uh, we have a unit down. Repeat, we have a unit down.
Nie no, mam nadzieję, że naprawdę ten y, odcinek za bardzo się nie przedłuży.
three two. Uh, give me a situation report when you can.
No change here. Driver uh, refusing to stop. Stop. Uh, I'm still code three.
Stali się dużo mądrzejsi.
This guy's all over the road. He just sideswiped me.
Ale skubańce szybkie mają te samochody, to trzeba im przyznać.
Cover units heading up to the pursuit call. Be advised, this party was last seen heading north. ten block radius on a quadrant has been authorized by supervisor. Details will be provided on your screen.
Tak myślałem, że tu na krętej drodze uda nam się zgubić.
Nine, roadblock set up east of his last known location. Yeah, dispatch, this is Charlie two four. We got a racer here. She claims to be an undercover operator. Uh, can you run her badge for us?
No i elegancko. Pościg ukończony, zgubiony. A ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka i powtarzam po raz kolejny, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, zajrzyjcie do opisu.
Supervisor advises units to return to G Ds. Uh, file and clear.
Trzymajcie się, do następnego, na razie. Pa, pa!